Nie po ordery, nie dla kariery, do boju rusza komando szczery. Dla innych sława, a dla nas sprawa nocka akcji łaskawa.
Koniec lat 70. XX wieku w małej wiosce, która znajduje się na Jurze Krakowsko-Częstochowskiej, pan Józef Antos, zwykły technik, zwykły ślusarz, zaczyna kombinować, jakby tutaj trochę prądu dla swojej okolicy zdobyć. Jego konstrukcja, czyli wiatrak, czyli elektrownia wiatrowa, miał wyglądać w ten sposób. Oczywiście dzisiaj mamy już tylko resztki i ruinę tego, co miało pracować w zamyśle, ale muszę powiedzieć, że wydajność energetyczna, sprawność tej turbiny biła na głowę, w założeniu teoretycznym oczywiście, wszystkie współczesne wiatraki. Prędkość, przy której miały się te łopatki obracać, była znacznie niższa, prędkość wiatru oczywiście, więc można było spokojnie uzyskać naprawdę bardzo dużo prądu dla okolicy, no i nie tylko. Niestety myślę, że koszty plus jeszcze to, że nie było wsparcia państwa, tylko generalnie robił to samouk z pomocą ludzi, którzy tam mu przeliczali, pomagali to wszystko ogarnąć. No, nie udało się. Nie udało się, a szkoda, bo założony koszt miliona złotych i to jeszcze z roku tam powiedzmy 2000, 2003, milion złotych zwróciłby się po 2 latach pracy tego wiatraka. Jako ciekawostkę powiem, że średnica tego śmigła to jest około 30 metrów, wysokość około 53 metrów. Wykonany jest ze stali, podobno na fundament poszło tu 5,5 tysiąca ton betonu. Koszt, jak już mówiłem, miał zamykać się wraz z całą infrastrukturą w milionie ówczesnych złotych z lat 2000. A tak dzisiaj został tylko, no właściwie można powiedzieć, <laughs> pomnik zrujnowany. Jest jeszcze duże ryzyko, że ta konstrukcja zostanie rozebrana z biegiem czasu lub też sama się zawali, jest niekonserwowana, więc istnieje szansa, że za parę lat będzie tutaj tylko albo ruina leżąca na ziemi, przewrócona, albo nic. Ponieważ warunki oświetleniowe są takie nie najlepsze, postaram się resztę pokazać Wam na zdjęciach. Podobno można wejść do środka i zobaczyć, jak wygląda cała ta kopuła, ta kabina w środku. Ze względu na iluminatory, które są okrągłe, wszystko to <laughs> przypomina mi kabinę na statku podwodnym. Muszę wspomnieć, że oczywiście wraz ze mną Rademenes oraz Rafał, którzy w tej chwili już tam stoją i oglądają co i jak.
Echo. No, muszę powiedzieć, że wrażenie z wnętrza jest naprawdę niesamowite. Raz, raz, raz. Widać też, że coś się tutaj dzieje. Przychodzą chyba lokalsi zrobić sobie bibę. Tutaj jest zasłonięte to, co widzieliście na zdjęciu, dachówką, czy też blachodachówką, żeby nie spaść. Prawdopodobnie był to otwór inspekcyjny do całego mechanizmu. Tutaj kawałeczek zębatki, ale skubana duża, powodowała obrót całego wentylatora w poszukiwaniu wiatru. Tutaj drabinka i prawdopodobnie miała tu być albo była winda do góry na te 30-40 metrów. No, jakieś resztki przewodów, nie wiadomo czy z epoki, czy współczesne. No, światło świeci z bulajów i tak trochę robi ciekawy efekt oślepienia. Proszę bardzo. Wow! Jak na statku. Jak na statku. Proszę bardzo. No i tak jak mówię, prawdopodobnie za jakiś czas to wszystko zostanie usunięte.